Bramka wspaniała, przede wszystkim gratulacje. Od początku taki był zamysł, czy to tak się wykreowało w trakcie mijania kolejnych rywali?
No dziękuję, <laughs> dziękuję bardzo. No, kierowało się, no bo poszedłem tylko do przodu z piłką, no i taka sytuacja była, żeby zostałem sam, no i uderzyłem i padła bramka, no.
Chyba ulga ogromna. Po meczu w Chorzowie w końcu wpadało tam, gdzie trzeba i to niesamowicie.
No też myślę, no było po tej drugiej bramce, jak strzeliłem, że u głowy mi już było, żeby się nie zdarzyło, <laughs> żeby znowu nie strzelić do swojej, no. No nie wiem, dzisiaj się udało, że znowu strzeliłem dwa gole, ale wygraliśmy i bardzo się cieszę dlatego i no nie wiem, już ten mecz jest za nami i obracamy się następnemu.
Kibice też chyba nie mieli pretensji, skandowali nazwisko. Chyba przyjemne po takim meczu w Chorzowie.
Tak, no teraz chcę powiedzieć, bo chcę podziękować kibicami na pewno, bo to jest bardzo przyjemne i chcę podziękować całej drużynie, bo przed meczem tak chłopacy rozmawiali i dali mi tą opaską dzisiaj kapitana, bo chcieli mi pokazać, że jest drużyna za mną i w tym ostatnim meczu, że mi było ciężko i naprawdę dziękuję bardzo chłopakami i podziękowałem <laughs> dzisiaj, strzeliłem dwa gole i cała drużyna zapracowała na tym i no, cieszymy się teraz.
Już mówiłeś po meczu w Chorzowie, że to był najgorszy dzień w twoim piłkarskim życiu. Czy ten dzisiejszy to jest najlepszy?
<laughs> No, na pewno jest lepszy niż ostatnio. No. No nie wiem, nigdy w życiu mi się nie zdarzyło tak, że w trakcie 4-5 dni, że strzeliłem tyle goli i no, zrobiłem karnego, samobója też, no.
No i takiej akcji, nie wiem, czy zrobiłeś kiedyś taką akcję podobną?
Wszystko. Nie, to pierwszy raz, nawet na treningu.
Myślimy, że trochę tak spoza schematu Cracovii, bo nikomu piłki nie oddajesz przez 100 metrów, to się nie zdarza w tej drużynie.
No nie wiem, trener nam mówi, jak nas nikt nie atakuje, to żeby nie podawać piłki. No jak jesteśmy sami, to żebyśmy jechali, no. No, efekt był.
Milosz, nie miałeś wątpliwości przed karnym, żeby podejść do niego, no bo jakbyś nie trafił, to pewnie znowu wszystko, co złe na ciebie by zeszło.
Nie, naprawdę nie boję się w ogóle wykorzystać karnego. No. Jestem pewny siebie i wykonałem to dzisiaj tak jak ostatnio i wpadło.
Milosz, gonisz Dawida Nowaka powoli. 6 bramek już, Dawid ma 7.
No, ja bym chciał, żeby Dawid był tym królem strzelców, bo naprawdę zasługuje na to i pracuje tak ciężko na treningach i poza treningami i życzę mu tego. A ja No nie wiem, czy jest to przypadek, czy coś, ale jestem zadowolony z tych meczy ostatnio i mam nadzieję, że to idzie w jakimś lepszym kierunku.
Miloš, jeśli chodzi o kontrakt, bo jeszcze nie masz, prawda, tej nowej umowy. Czy myślisz, że po takich meczach twoja pozycja negocjacyjna rośnie i będzie ci łatwiej podpisać nowy kontrakt, czy łatwiej będzie odejść?
W ogóle nie myślę na to, staram się pracować na treningach i skoncentrować się na swoim grze, także jeżeli zacznę to myśleć o odejściu czy o podpisaniu, to myślę, że wszystko zmiesza w głowie, także chcę być spokojny do końca rundy i potem jak skończymy ostatni mecz, to możemy porozmawiać.
Czy na razie nie prowadzi menedżer twój żadnych jakichś rozmów z klubem?
Menadżer był tutaj już, gadali są, ale co tam ja nie wiem, także
A no coś tam powiedział chyba, co było.
no, coś tam powiedział, ale chciałbym, żeby to zostało między nami, mną i klubem, ale zobaczymy.
Mhm.
Jest jeszcze dwie kolejki do końca i chcemy zagrać jak najlepiej, a potem będziemy rozmawiali.
A kto jest twoim menedżerem?
Jest Serb Boris Vasković, także był tu dwa razy i klub ma kontakt z nim i zobaczymy, co będzie. Na razie chcemy zagrać dobre te dwa mecze ostatnie i zdobyć jak najwięcej punktów i no spokojnie być w tej ósemce.
Miloš, trener na konferencji prasowej mówił, że zastanawiał się nad tym, jak będziecie wyglądać fizycznie w tym meczu, dlatego że no, mieliście bardzo mało przerwy po tym niedzielnym pojedynku z Ruchem. No i jak to faktycznie wyglądało? Czuliście już takie zmęczenie? No i czy w ogóle czujecie takie zmęczenie już tym długim sezonem?
No, na pewno był krótki okres do tego meczu, po meczu z Ruchem, ale no nie wiem, tam pracowaliśmy z trenerem Jankowiczem dobrze i przygotował nas na ten mecz jak najlepiej może. No i dzisiaj pokazało się, że no, nie brakło tej siły, że biegaliśmy przez cały mecz i no nie wiem, w pierwszej lidze też mieliśmy taki maraton, środa, sobota, środa, sobota, także już przyzwyczailiśmy do tego się i no jest dobrze.